Siema widzowie, dzisiaj będzie degustacja makaronu. Będziemy go jeść. To jest taki makaron jakiś, nie wiem jaki nawet. A jakieś tu są kawałki mięsa. I chyba w sosie pomidorowym, to chyba spaghetti jakieś takie. Jakiegoś dziwnego makaronu. Są takie kawałeczki mięsa jeszcze. Makaron jest odgrzewany 18 razy już. To jest 18 raz jest odgrzewany. A jest bardzo dziwny. I to będzie pewnie najgorsza ocena z tego, co jadłem na razie. Bardzo smaczny ten makaron. W miarę smaczny. Jak na to, że odgrzewany 18 raz. Ale mogłyby być taki ten sos pomidorowy jest dziwny, taki słodki jest. Teraz już nie czuć tak tego, ale jak pierwszy raz go jadłem, to było bardzo to czuć, był taki słodki. No, całą kompozycję bym ocenił na 5 na 10. No, jako jest odgrzewany 18 raz, to 6 na 10 widzowie. Zapraszam na Twitcha.